To jest trudna praca na planie, osiem godzin co najmniej. No jednak presja jest, jest stres, co by tu nie różnić, to są, każda minuta to są pieniądze i to mamy gdzieś z tyłu głowy, na przykład ja jako producent, że ja walczę z czasem, to jest bardzo do, do gry w szachy podobne, że, że trzeba walczyć, że, że, że trzeba wydzieramy czasowi to, co jest naj... i staramy się, żeby to było najlepsze. No czasem się to udaje, czasem można było zrobić by lepiej. Akurat tutaj jakby w tej pracy, ja, ja mam szczęście do aktorów, że nie, nie miałem jakichś takich skuch ewidentnych, że coś obsadziłem i potem sobie plułem w brodę, że raczej, że raczej aktorzy mi dodawali, zaskakiwali mnie i, i to, co mówił Robert właśnie, że ten obszar, który potrzebują, to to jest właśnie, on, to jak z piłkarzem, on wie, że ma, do, że ma dostać piłkę, wyminąć przeciwnika i strzelić bramkę, a jak on to zrobi, to już jest jego sprawa, ale jakby go, główna, główne zadanie jest ustalone. I to, i to są tacy aktorzy, Robert jest jednym z, z wielu, bo jest, jest świetnym, ale ja uważam, że w ogóle coraz więcej jest zdolnych aktorów i ci młodzi, którzy przychodzą, oni są tak gotowi, no przecież ci, ci, ta, ta dwójka, która miała bardzo ciężkie zadanie, ci młodzi, którzy nie pękali, można powiedzieć, nie pękali.
Absolutnie.
Także ja uważam, że zawsze moim credo zawsze jest to, że, że jest więcej, e, niestety jest więcej dobrych aktorów niż ról dla nich i dlatego też staram się, staram się te wyszukiwać nowe twarze chociażby. I to, co powiedział, a, a poza tym też przyświeca to, co powiedział Andrzej Wajda swego czasu w swojej książeczce o filmie, która mówi wszystko o filmie. I nie pamiętam tytułu. Natomiast mówi, że jak się źle obsadzi, to się robi podwójny błąd, no bo po pierwsze się źle obsadzi i ta rola leży, a po drugie jest gdzieś aktor czy aktorka, która powinna być obsadzona i ona tego nie gra. I to jest, i tego, nie, tego podwójnego błędu nie należy się wystrzegać.
Tak, to jest, to jest najważniejsza sprawa w filmie, tak? Czyli praca reżysera z aktorem i obsada.
Bardzo, obsada jest bardzo, poza scenariuszem właściwie obsada, bo reżyser jest takim potem nocnym stróżem już, tylko jak jest dobrze obsadzony.
I obsada. Ale znamy filmy Juliusza Machulskiego i to są fantastyczne role. Wielu aktorów przeszło przez, przez ten warsztat. Ja mam takie pytanie dotyczące dialogów, bo wiele pańskich dialogów przeszło do historii polskiego kina. Tutaj też jest kilka.
które nas bawią, widzów bawią. Czy to jest tak, że jak to jest napisane, no bo to różnie jest napisane na, na papierze, a potem aktor to ma powiedzieć.
Różnie to, i różnie to bywa. I, I różnie to bywa i czasem aktor dodaje, i no tak jak Jerzy Stuhr dołożył się bardzo do Seksmisji, kiedy kilka dialogów no, powstawało na planie, no bo, bo rekwizytor przyniósł trzy butelki, ja wybrałem patykiem pisane i on powiedział, nasi tu byli.
I
No i to, oczywiście ja powinienem to napisać, ale no nie, nie ma tak, nie, nie miałem takiego talentu, ale też talentem reżysera jest to, żeby wybierać to, co jest dobre na planie, żeby się nie upierać, że nie, ja napisałem tak, to to jest, chyba że, bo często tak jest, no to, to tak samo przecież rozmawiamy z aktorami i jak mają lepszy pomysł na dialog, tylko pod warunkiem, że to jest lepszy, a nie, że zapomnieli i wstawiają inne słowo albo zmieniają szyk, bo szyk też jest bardzo ważny, bo czasem jest ważne, że zwłaszcza przy, przy dialogu z, z partnerem, jeżeli to, to słowo, które jest ważne, nie pada na końcu, to, to już tamten nie ma co robić, tak, to jest, prawda? To jest tak, że my, to, my tego przestrzegamy. No, o, mi się wydaje, że ja mam ucho do takich dialogów potocznych i, i tam on za bardzo się staram, żeby ten papier nie szeleścił w tym, co jest. A oczywiście, ale też słucham, słucham aktorów, którzy mówią, słuchaj, może to jest jedno zdanie za długo, za dużo. Ja patrzę, może rzeczywiście, ale to jest, to jest, to jest na wczesnym poziomie, po, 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 jeszcze tym etapie, kiedy można coś poprawić. Najgorzej jest to, a miałem takich aktorów też, którzy przynosili mi na przykład, to w serialu tak było, ci aktorzy serialowi to mają zupełnie inne podejście do tego, że tam im jest wszystko, bo te, bo, bo, a to jest wina też scenarzystów serialowych, że to nie, że dialog jest nieważny, więc i przychodzi mi człowiek i mówi, zmieniłem dialog w nocy, zobacz. Ja mówię, o, żeby nie, ja staram się być dobry dla aktorów, więc oni mają straszną, ciężką, więc mówię, dobrze, no to zagrajmy to. Okazuje się, że zmienił, ale się nie nauczył go. Więc mówię, to wracamy do tego, co, co ja napisałem. Ale bywa i tak, oczywiście, no, nie, te, te, to jest, jak się, jak się łączy te funkcje reżysera i scenarzysty, czasem to jest trudne, a mm, zwłaszcza jak się jest przywiązanym do tego, co się napisało. No ja staram się nie przywiązywać i jak czuję, na ucho słyszę, że, że jest fajniej, to, to, to tak zmieniamy. No to mógłbym przy, bez końca przytaczać te rzeczy, które się urodziły na planie. No tutaj było trudniej, no bo to było po niemiecku, więc tu nie mogłem nic. Chociaż tam też, też żeśmy improwizowali z tym zasrancem, tośmy, tośmy wymyślili na, na, na planie, bo trzeba było skrócić dialog. No, <coughs> krótko mówiąc, to jest ciężka praca, dlatego musi być fajnie na planie.
czy, i, i, ile trwały zdjęcia? trzydzieści,
Tak standardowo, trzydzieści kilka dni.
trzydzieści dni, trzydzieści kilka dni, proszę Państwa, trwały zdjęcia. A y, y, jak już rozmawiamy o tym planie, tam był green box, już trochę mówiliśmy o tym, to, to, to znaczy że aktorzy grają w, trochę w pewnej, a nawet nie trochę, grają w pewnej abstrakcji, tak? Bo dopiero na komputerach jest generowane to tło w postprodukcji filmu. Jak to wyglądało w, w przypadku Ambasady?
Znaczy, ja to wiem, no znaczy ja to już kilka razy miałem w życiu do czynienia z Greenboxem. To jest trudność szczególnie dla aktorów. No bo Robert stał na tym dachu i rozmawiał z, z Luftwaffe, nie wiedząc, którędy oni nadlecą. No potem pod jego ruchy były ustawiane efekty specjalne, no, ale to tak zawsze jest, że... Ale to teraz już w kinie to jest no, chyba te amerykańskie filmy, to oni w ogóle nie widzą, czasem nie mają partnerów, tylko grają z jakimś...
Słuchaj, jeśli mogę taką anegdotę, bo mi opowiadał mi Paweł Edelman, y, y, operator, który pracował przy, y, przy filmie Autor Widmo i tam, y, i tam w, w tym filmie Polańskiego grał, no, y, no ten, no. Nie, ten, ten młody. O, Ewan McGregor, Ewan McGregor, Ewan McGregor. A wiesz, że Ewan McGregor na początku oni chcieli, żeby w ciemności zagrał?
To, no słuchaj, my byśmy tego nie robili, no tak.
No, to, to, to ty, no. <laughs>
Jak wypadł Ewan McGregor, bo Kanadyjczycy nie znaleźli pieniędzy, no tośmy odetchnęli z ulgą, wtedy Agnieszka się dopiero zgodziła zrobić ten film, bo wiedzieliśmy, że jest, że jest Robert Więckiewicz, który był do tego predestynowany, a, a jak nie, ale mówiąc serio, gdyby to był Ewan McGregor i amerykańscy aktorzy, to byłby to jeszcze jeden film o Holokauście, a tak, był, a tak to był wyjątkowy film o Holokauście.
Ale wracając do tego, i, i Ewan McGregor akurat, jak, jak państwo może wie, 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 wiecie, wtedy tam kolejna część Gwiezdnych Wojen e, był w zdjęciach i się skarżył właśnie, opowiadał Pawłowi Edelmanowi właśnie taką historię, że mówi, że dwa miesiące grali na green screenie. To znaczy, że jest po prostu zielony pokój i oni z tymi mieczami.
A nie ma przeciwnika? A jest gdzieś daleko.
Jest, ale wiesz, ale ten przeciwnik jest cały, rozumiesz, wiesz, omarkerowany, ma te wszystkie przy, przystawki, wiesz, tego i on to samo i w ogóle zielona łąka. To, co my mieliśmy u Koterskiego. I, i któryś z producentów mm, podchodzi do, do niego, mówi, i on już nie miał, już, do, już miał dość po prostu. I mówi, słuchaj, Joan, nie przejmuj się, jeszcze tydzień zdjęć tutaj i zupełnie coś innego. I po tym tygodniu skończyli i następny mie- <laughs> miesiąc na Blue Boxie. <laughs>
No na niebiesko to jest.
Czyli na niebiesko. <laughs> Czyli to do, dokładnie to tak czasami wygląda, że oni po prostu... Myśmy mieli, ja miałem takie doświadczenie ekstremalne, bo film pod tytułem Baby są jakieś inne.
Był właściwie cały realizowany właśnie na takim zielonym cylindrze, więc
Siedzieliście w samochodzie w, w studio.
tak, no cały, wiesz, oprócz tych takich na zewnątrz scen tam tych nocnych, to, to i po prostu to jest coś takiego, że ja wracałem wieczorem po, po zdjęciu do hotelu i przeglądałem scenariusz na, na następny dzień i, i, i kartki były zielone.
Podejrzewam, no.
Znaczy generalnie w ogóle świat był zielony. Po dwunastu godzinach patrzenia na zielone, no to jest masakra, więc to są, to są trudne rzeczy, dlatego że nie ma punktu odniesienia w ogóle. Słuchaj, on jest gdzieś, on, on jest gdzieś tam. A gdzie? W prawo bardziej, tam jest gdzieś. Tam, dobrze? Jeszcze trochę. Tu? No tu. I tak z nim gadasz. No to to jest po prostu zupełnie inny rodzaj relacji wtedy.
No tak.
I tutaj też trochę było takie, ja na szczęście nie miałem, ale koledzy tutaj mieli.
Tak. No koledzy przede wszystkim to ci grali, no Bartek, który się rozdwajał.
No właśnie.
Musiał zmieniać jakby, ale to świetnie zrobił, rzeczywiście. Jakby dwóch aktorów zupełnie.
No tak, no to, to naprawdę to trzeba mieć jakiś taki rodzaj e, pewnej takiej elastyczności, ale też przestrzennej, pewnego zmysłu przestrzennego, żeby to ogarniać po prostu. Bo są często są...
Aczkolwiek dzisiaj jest łatwiej, bo jest ten podgląd wideo przecież, i który możemy sobie od razu sprawdzać. Są faceci od efektów specjalnych i nakładają jeden obraz na drugi, czy to się zgadza. A przecież jak kiedyś, przecież jak robiłem Seks Misję, to ja widziałem to, co nakręciłem po, po tygodniu dopiero <laughs> i, i czy to jest w kadrze, czy nie. Zawsze tylko by się pytało Szwenkiera, bo nie było podglądu jeszcze wtedy. I się widziałeś to? On mówi, no nie wiem, no to robimy dubel, <laughs> no wiesz, na tej zasadzie czasem, a teraz już tego nie trzeba.
No tutaj mieliście też e, wspaniałego operatora, czyli Witolda Adamka. E, To, to nie jest pierwszy film, z którym współpracujesz, z, z Witoldem Adamkiem, czy pierwszy? Nie, nie, no nie, właśnie.
Nie, to jest już mój, nie no to jest kolej, chyba albo, albo piąty, albo, no, zacząłem od Szwadronu, potem Girl Guide, no chyba wszystko robiłem z nim dalej.
No właśnie.
Potem robiłem Koń, no Kołysanka, nie, Kołysanka z Arkiem była, ale Vinci z, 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 z Edkiem Kłosińskim nieodżałowanym, podobnie jak superprodukcja Killer, a Killer był z Kuczeriszką i z pieniądze, także...
No koń.
Nie, ale, ale kilka teatrów zrobiłem tak z Witkiem, tak, to jest, on jest wszechstronny, bo on jest też operatorem, ale też reżyserem i producentem, także że się z nim dobrze, dobrze dogadywaliśmy zawsze. Tak, to jest, no, to jest no, jeden z takich, no, można powiedzieć, nestorów naszych operatorów, którzy <clears throat> tak jak w Ameryce im ktoś jest starszy, tym jest lepszy często. To nie jest tak, że młode nazwiska i teraz, no wiadomo, może młody operator wniesie coś nowego, ale to może być na jeden film. Natomiast powtarzalny sukces to trzeba mieć jednak doświadczenie w tym zawodzie.
i lata za sobą pracy.
Tak pytam o to, bo wielu reżyserów wiąże się z operatorami na, na wiele filmów, na dobre i na złe, bo to jest, to jest trochę tak, że no, pan wymyśla jakąś historię, ale pokazuje je, tą, tę historię operator, to, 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 to on jakby kreuje tą, tą wizję.
Na dobre i na złe. No i tak, no, to, no i tak i nie. Znaczy operator, dobry operator idzie za y, jakby takim y, tematem filmu i potrafi się zmienić z filmu na film. I to jest najciekawsze u nich. Oczywiście też są operatorzy, którzy, których nie wziąłbym do kryminału, jakbym robił film kryminalny, ale wziąłbym do filmów takich bardziej y, intymnych czy, czy kameralnych. No, no największym błędem jest, jak się bierze wszystkich do wszystkiego, bo to są specjalizacje jednak też w opera- wśród operatorów, aczkolwiek ci najlepsi rzeczywiście potrafią wszystko.
Film montował Rafał Listopad, który też współpracował z Gdyńską Szkołą Filmową i nie wiem, czy państwo wiecie, ale ten film montował w Sopocie
Również tak.
również. Czy to jakoś go bardziej, to ten, ten jod, ilość jodu go tam bardziej pobudzała do tej...
No on, ale on, on, on z radością montował w Sopocie, gdyż ja go do tego zmusiłem, bo my mamy mieszkanie w Sopocie i teraz jest sprzęt do montażu, jest tak mobilny, że to wygląda jak ten, no, trochę więcej niż tego, potrzeba niż tego, tego stolika. I w, w mojej kamienicy jest akurat sąsiadka, wynajmuje pokoje i tam wynajął Rafał, znaczy film mu wynajął. Także ja miałem, ja miałem przyjemne z pożytecznym, miałem był komfort, że wchodzi do tego, tam miałem windy, no dwa piętra musiałem wchodzić, no ale tak, a poza tym było bardzo przyjemnie. Rafał chciałby powtórzyć tę, tę, tą, tą przygodę, taką przygodę.
On ma taki zmysł też, czuje poczucie humoru Rafał Listopad.
Rafał tak, to też jest ważne, żeby montażysta, on dodaje różne rzeczy. No przecież on, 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 tam jest taka scena, gdzie myśmy tego kota musieli, tego, jeszcze kot był. To jest, to jest kot, to jest samo, trzeba unikać, to jest dla filmowców przyszłych, unikać scen, gdzie są dzieci, zwierzęta, samoloty i woda. Tu właściwie poza, poza wodą, nie no dzieci nie, byli, nie miało, nie było, nie było dzieci. Ale kot był, no kota żeśmy fotografowali tak, jak on nam pozwolił na to, no robił co chciał, myśmy go fotografowali. I potem, a Rafał wybrał taki moment, kiedy jest przed uderzeniem tego złego gestapowca przez Magdę w głowę. Aha, jest on, on wstrząsa, wstrząsa tym piwem i on, kot wie, co się będzie działo i jest taki moment, że on się chowa. No to, to, jest, to, jest, to jest Rafała zasługa, że on to, on to tak zmontował. Także.
Że ten kot był, on był bardzo przerażony, współpracował. Najgorsze było, jak zrobić, żeby przeleciał wzdłuż schodów i żeby...
Ale a, pro, ale a propos zwierząt, to pamiętasz tę sytuację, gdzie w, w, w Ile waży koń trojański, z kolei był pies, z kolei był pies i ten pies był tak biedny, że on, on miał w pewnym momencie skoczyć na łóżko, na którym Ilona Ostrowska i ja mieliśmy tę scenę i ten pies nie chciał, <laughs> nie chciał wskoczyć na to łóżko.
<laughs> Tam był pies.
I tam za dziesiątym razem, jak w końcu skoczył, już akcja i on wszyscy się modlą, żeby w końcu skoczył. I on skoczył i to łóżko się załamało.
Bo to był duży pies. Tak?
Załamało. Stop!
Ale tam było jeszcze, jak już mówisz o tym psie, to tak, to, to, ten pies był czarny, a ja chciałem, chciałem labradora jasnego do filmu, bo jest, ale podobno to był, on był tak przeszkolony, ten pies, że mówię, no trudno, no jakoś to damy sobie radę z tym, będzie, będzie ciemny, na ciemnym to będzie to źle, ale ciemny będzie, ale za to będzie przeszkolony.
<laughs>
Okazało się, że pies słabo wykonywał te wszystkie polecenia.
Nie dość, że ciemny, to nie przeszkolony.
<laughs> Nie, nie, przeszko- znaczy może był, ale był tak zestresowany, że się nie...
I jeszcze, i jeszcze na tyle ciężki, że po prostu łóżko się pod nim załamało.
<laughs> Że też... I, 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 no tak, bo to przerwa w zdjęciu, trzeba z, z, stolarze na plan, stolarze na plan.
<laughs> To była masakra totalna. No tak, no naprawić łóżko. No. Ale to było tak śmieszne, bo wszyscy już tacy znudzeni, wkurzeni.
Strasznie. To był ostatni dzień zdjęciowy, zdaje się. Tak.
Ten pies, bo tam to się robi w ten sposób, że oni cały czas mu rzucają żarcie. Ale do pewnego momentu jest fajnie. On później już się na...
A potem on się najadł i nie chce robić.
No najadł, koniec już w ogóle luz. I tam już nie było siły, żeby on po prostu...
No i wskoczył. Jak...
Witek w końcu <laughs> dostał szału przed tą, przed tą kamerą i naprawdę chyba z siedem dubli.
Tak.
I to jest potwornie takie, bo to jest tak. Każą wystartować, ale nie słychać strzału. I to jest coś takiego. Akcja! My tam z Ilonką, a pies?
Tak. <laughs>
I tam tylko kątem oka widzę. A pies w ogóle po prostu ludzi.
Tak, tak. <laughs> Tak. To nie do niego.
I tak z osiem dubli, aż w końcu on coś takiego no, wskoczył. <laughs>
Tak było, tak było, tak. Tak było.
Masakra totalna.
Za, za, P,
No, a to dlatego nie należy pracować ze zwierzętami, no.
za P R L-u y, specjalnie wkładano zwierzęta i dzieci do scenariusza, bo można było dostać dodatkową metry taśmy.
Tak, no, no do dziś jest, jak jest, nie, jak z dziećmi jest film, to jest dłuższy, tak. No raz, że teoretycznie dzieci krócej mają pracować, a dwa, no są trudniejszym jakby tworzywem.
To się też załatwia. Na przykład z małymi dziećmi czasami jest tak, że myśmy mieli właśnie w ciemności y, dwa noworodki.
Tak.
Także dwadzieścia cztery godziny na dobę właśnie.
A w Kołysance też. Ale w Kołysance też mieliśmy, dwóch mieliśmy.
Tak, tak. Bo, bo, tak.
Dwóch gości mieliśmy, no tak. Bo jeden był płaczący, a drugi był śpiący. Tak, bo trzeba było płaczącego, to było, do, no tak.
<laughs> I to wszystko, my, my, my w ogóle nie wiemy, że ten, a to...
No ale to trzeba, a to jest w ogóle e, przygotowanie do filmu to jest wyprzedzanie wyobraźnią tego, co się może zdarzyć.
Tak. To trzeba antycypować.
Jakbyśmy mieli jednego noworodka, to byśmy stali, wszyscy byli, w, nie byłoby szans w ogóle.
Nie ma szans.
Że bliźniaki, musiał, no bliźniaki to były. Tak.
No najlepiej jest, jak to są takie same.
Najlepiej bliźniaki. Zawsze. Becik, becikiem można nadrobić, ale...
No,
Ale to są... Ta... Tak, także to jest, to nie jest, to nie jest łatwe. To nie... Ale nikt nas nie zmusza do tego, żebyśmy pracowali, więc jesteśmy, bardzo lubimy swoją pracę, nie zamienilibyśmy na żadną inną.
no właśnie. Ja mam takiego kolega aktora, który mnie zawsze tak właśnie łapie, już mnie kilka razy złapał. Kiedy tak siedzimy już tacy zmęczeni, ja mówię, już mam dość, już mi się nie chce. Na co ten kolega mówi? Więcol, mogłeś się nie zgadzać.
Oczywiście.
<laughs> Ma rację.
Jest, ty, jest tyle pięknych zawodów.
No oczywiście.
Nie, więc dlatego ja tak nigdy sobie nie mówię, wiesz, bo, bo sam, wiesz, ja nie mogę, bo ja jestem no, na planie, nie mogę p, p, pękać, to jest niestety.
Jesteś generałem, wiesz, ty nie możesz, nie możesz.
Więc nie mogę, nie mogę, nie mogę. Nawet jak nie idzie, to jest dobrze. Więc to jest, ale ja też się tego uczyłem, przez kilka filmów się uczyłem. Kiedyś byłem najmłodszy zawsze na planie i to było trudniejsze, a teraz coraz częściej jestem najstarszy. To jest... Ludzie się zmienili chyba dookoła. Młodsze ekipy są teraz.
Hmm. Tak, małolaty teraz robią filmy, wiesz.
Mało, tak, ale zdolne są, więc to jest...
A ja już też jestem stary, wiesz, już też, no, ja już też nie jestem.
Ty?
Nie będę tutaj mówił ile, no, zaraz...
No ale wiesz, ale ty masz, teraz masz ciekawsze role właśnie przez to. <laughs>
No taki, wiesz, no może, to, no coś, coś się może dzieje, no.
No trochę tak, trochę tak.
Jeszcze
Nie, nie, no pewnych rzeczy nie wypada robić, jak już się ma ileś tam. No to jest, to jest trochę, to trochę krępujące jest. Że, że nie możemy sobie robić tego, co byśmy...
To prawda.
Znaczy ja i nie, na, na planie trochę.
Nie, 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 to nie ma sensu.
Nie, nie. Musi być poważnie.
na pewno jesteście młodzi, młodzi duchem.
Poważnie musi być.
Y, y, dowód to te filmy. Y, y, o dźwięk chciałem zapytać, bo y,
Ja pracuję od, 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 od Wabanku właściwie z Markiem Wronko. Jak on, chyba że on nie może, czy wyjechał do Kanady na dwa lata, to wtedy nie pracowałem z nim. Ale Marek Wronko to jest taki dźwiękowiec, który jest bezwzględny, nie, nie, nie podlizuje się, tylko mówi, tego nie słyszę. Niech on to powie tak, że zwłaszcza wyłapuje słowa, które nie są oczywiste i przychodzi do, ale on postawi sam przyjść do aktora i powiedzieć, słuchaj, mówisz to słowo, to powiedz tak, żeby oddziel go od następnego, bo nie będzie słychać.
Mhm. Tak.
Ale to bardzo pomaga.
Wielokrotnie. Pamiętam, że przy Vinci właśnie podchodził do mnie i mówi, słuchaj, jesteś na granicy. Jesteś na granicy. Bo ja tam tak... A mówi, uważaj, to jest fajne, tylko jak jeszcze tego, to już ja już nic nie słyszę, także to zwracał mi uwagę.
Na granicy. No nie, nie, ale taka jest, tak powinna powinna być współpraca.
Tak, nie, no, bardzo profesjonalnie, wiesz, no, to nie ma żartu.
No to, tak, tak. Więc ja tutaj wiem, że, że, że tak jak Witek Adamek, jak mam Witka, jak mam Marka, to to mam pewne punkty, bo to też na tym polega, że każdy film jest prototypem, ale dobrze się zabezpieczać, że wiadomo, że od z tej strony, to jak trener piłkarski, co dużo mówić, na każdej pozycji jak się ma sprawdzoną osobę, to jest dobrze. No, nie, nie zawsze to wychodzi, bo, no, bo też jest tak zwana niewiadoma. No, to jest najciekawsze często.
No i tak zwany czynnik ludzki jeszcze, który, którego nie przewidzisz po prostu do końca.
Tak, czynnik ludzki, tak, no. No ale to się coraz, ale mówimy się teraz o czym, że, że ktoś coś nie wytrzyma, że tam...
Tak, mówię o jakimś takim, wiesz, no takim czymś, co nagle się pojawia zupełnie niespodziewanie.
Dla... Też prawda. No ale to może być choroba albo coś, ale jak się kręci na hali, w, to to jest najwygodniej.
Tak.
To jest najwygodniej. Wszystko jak jest zbudowane, wszystko jest blisko, nie trzeba... Najgorzej kręcić w wnętrzach naturalnych, gdzie cała ekipa siedzi na schodach, nie, przed mieszkaniem <laughs> Palą papierosy, więc właściciele gdzieś zamknięci w komórce czekają, jak się skończą zdjęcia.
Albo w takich obiektach, które są specjalnie, tak jak ten skansen w Kołysance. No to komfortowa sytuacja, wszystko jest właściwie w zasięgu.
A no to, a, to było genialnie. Tak. Ale wnętrza mieliśmy przecież na hali. Tylko tam był tylko plener, ale to nie widać, bo to, to wygląda tak, jakby to był...
No też tak. Ale to genialnie, bo to wszystko było na miejscu, w tam w promieniu tam kilkuset metrów, taki skansen gdzieś tam pod Olsztynem.
Tak, tak. W Olsztynku, w Olsztynku, tak.
Idealnie.
Tak, rzeczywiście, no ale to też jest, to, o, tu o, mówimy też o scenografii, który, to był Wojtek Żogała, z którym robię już któryś film i on jest, to jest właśnie taki profesjonalny scenograf, który dodaje pewne rzeczy, nie tylko, nie tylko wykonuje to i odfajkowuje, że broń Boże, żeby się reżyser nie zapytał coś tam więcej, bo już ma odfajkowane, bo jest, jest taka młoda kasta scenografów, którzy przychodzą z reklamy, którzy odfajkowują tylko. Żeby broń Boże nikt nie, nie chciał nic więcej. A on jest, on, on, on drąży i jest super, także to jest, no to jest też taki pewny punkt. No to, nigdy nie wiadomo, co potem, jak film wchodzi w świat, że zderza, zderza się, spotyka, powiedzmy, nie zderza, spotyka się z publicznością, no to tego nikt do końca nie wie, bo gdyby ktoś to wiedział, no to, byś, to, to by Hollywood nie robił złych filmów na przykład, bo tam są, to tam są już za duże pieniądze, wchodzą w grę. Czyli taka prawda jest w tym w fachu filmowym, że nikt nic nie wie do końca i to jest, no niektórzy wiedzą więcej, ale, ale nikt nic nie wie.
Kostiumy też są interesujące, no bo mundury hitlerowskie, ale też pomysł na to, żeby bohaterka była trochę tak ubrana, troszeczkę tak staromodnie, bo powiedzmy.
No, ja od, od, bo od, od Killera pracuję z, ze swoją żoną, która jest kostiumografem, która stała się kostiumografem właściwie, wchodząc do filmu, wykonała kompletnie inny zawód, też estetyczno zarządzający, ale inny. I, i tu też, to też jak ona jest, ona ma pomysł na coś, to wtedy jest dobrze. Nie tak jak w Koniu, jak ten kapelusz, który właściwie trochę, trochę cię na, za, zainspirował.
No absolutnie. Ja, ja zobaczyłem ten kapelusz, myślę, Jezus Maria, słynny kapelusz z cielęcej takiej skóry wyprawiony, no ale ten kapelusz absolutnie mi zbudował, zbudował mi, wiesz, wejście, wejście w film.
Tak. Charakteryzował w ogóle. Tak. Tak.
No ja już wiedziałem, z kim ja mam do czynienia. Solarium, mocne solarium i ten kapelusz, no i sprawa jest załatwiona.
Tak, mocno to... Tak jak tu myśleliśmy, że Hitler przyjedzie w przebraniu, no ale w czym można go przebrać? No, w kapelusz tyrolski, no to będzie jakiś, jakiś, no będzie jakiś ten Volksdeutsch. To Ewa wpadła, że może on tak lubi Francję i takim, że może w berecie będzie udawał Francuza. No i w berecie przyjechał.
No wiesz, ja takie z Montmartru, wiesz, jakiś malarz taki, wiesz, że coś tak.
Tak, Boema, la Bohema.
Tak, bo, bo la bohème, absolutnie.
Więc to, i to tak dodaje, że ona, a jak on...
Tak, bo Ewa, Ewa ma taki właśnie ma umiejętność takiego detalu, bardzo fajna.
Tak.
Czasami to są drobne rzeczy, które jakby otwierają też myślenie o postaci. Tak jak właśnie ten, ten, ten kapelusz, o którym wspomnieliśmy, że ja myślę sobie, Jezus, ja mam to założyć, słuchaj, to będzie super.
Tak.
W ogóle idziemy na...
No tak.
I w ogóle co? <laughs> To nie, to w koniu.
Ale nie, to w ogóle był trudny film ten Koń trojański, bo tam jak cię brała w ten...
Nie no, jak ja zobaczyłem te seledynowe garniturki tam, <laughs> jak on idzie do pracy, <laughs> po prostu Państwo pamiętacie, ale tam jest, tam jest taka scena, jak ona rano się bu- znaczy rano siedzi w kuchni, czyta gazetę i on wchodzi z góry, garnitur, <laughs> wtedy garnitur i marynarkę się po prostu podwijały <laughs> rękawy w marynarce, takim bordowym, bord, takim buraczanym bordowym, wiesz, ko, ko, koszula, koszula taka, koszula taka, wiesz, błyszcząca i kołnierzyk oczywiście na wierzch.
<laughs> Tak. No to się teraz pamięta. Państwo nie pamiętają, nie wszyscy. Były takie czasy. I kajdan. Tak. No i łańcuch.
<laughs> I tutaj N R D, tu N R D i wąs. Nie, ja uwielbiałem, po prostu koń to jest absolutna po prostu rewelacja.
Tak, kostiumowa, tak, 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 to, tak.
Taka paranoja.
Ale, ale tak było. No.
I majty te tam w kuchni te majty.
Mama.
<laughs>
Majty swetry tureckie, panie, to jest.
Żółty sweterek, jak ci Szwedzi przychodzą, ten żółty sweterek, no masakra.
Ale to tak było. Ale młodzi aktorzy, którzy grali, oni zaczęli buntować, że takie poduchy, ja mówię, no ale gracie w takim filmie z epoki, no to nie jest, to nie to, że ma ładnie wyglądać, ale są filmy, nie będę wymieniał tytułów, gdzie, które się niby dzieją w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, a tego nie przestrzegają młodzi reżyserzy, bo albo nie wiedzą, albo aktorzy ich przekonują, że tak będę lepiej wyglądał. I dla mnie to jest, to jest skucha, to nie jest, to nie są te czasy.
To tylko się Cybulskiemu udało, że, że Popiele i diamencie, nie?
No tak, no tak. Ale on by, wiesz, jak on by w pumpach wyglądał, czy w takim, no to...
No tak.
Bo to też były majty. Hitler, Hitler miał majty.
No.
No ale to i to jakie?
<laughs>
A, a jakie podwiązeczki? Ze swastyką piękne.
To było wyposażenie z armii niemieckiej i te biura.
Y, Muzyka. Y,
Pierwszy raz pracowałem z, z Bartkiem Chajdeckim, który yy, przyniósł do mnie po prostu, zanim jeszcze robiłem ten film, nagle ktoś tam powiedział, że chciałby się spotkać ze mną taki kompozytor. Ja się staram spotykać, jak mam czas, z ludźmi, znaczy najpierw proszę o jakieś, jakieś demo i jak mnie to zainteresuje, to się staram się spotykać. I on mnie spotkał i przekonał, był bardzo skromny, a jednocześnie bardzo wszechstronny. To, co usłyszałem, to, co zrobił, pomyślałem, że on może być właściwym do tego, do tego filmu. No i tak się stało. I nie mieliśmy żadnych problemów z nimi. Wy, wykonywał to, co, o co go prosiłem. Miał trudne czasem zadania, żeby połączyć muzykę yy, nazistowską z współczesną. Zawsze, za, zawsze umiał te, z tego wybrnąć. Także to jest... Yy, no zresztą chyba jakieś nagrody dostało teraz. On, on, jemu dobrze idzie, bo on, on ma tra- naprawdę talent.
No, tam jest też ta fantastyczna wersja Snu o Warszawie.
No, no to już nie, to już jest, to już jest Niemen.
Ale to już jest oczywiście Czesław Niemen.
Ja się tego bałem strasznie, mówiłem Julkowi, że się bałem.
Tylko chciałem zapytać właśnie o, o,
Tak, bał się, bał. Może miałeś trochę rację, ale w sensie, że się bałeś, ale to trzeba było zrobić.
No.
Jak nie my, to kto? Jak nie teraz, to kiedy? Teraz byśmy już nie zrobili za chwilę, po dwudziestym piątym.
Ja się bałem. Bałem się, ale okazało się, że, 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 że niesłusznie się bałem, że jednak publiczność to kupiła.
Ale miałem stracha z tym rzeczywiście, że, że tutaj Niemen, że tutaj ten i, i że, i, że, że tak.
Ale to jest no, kultowy film Legii Warszawa, znaczy film, pieśń.
No tak, tak, tak. Ale, ale jakoś to się...
Żyleta śpiewa to zawsze na, na, na tych.
Tak, tak.
No i Nergal jeszcze przecież to.
No Nergal to była taka, znaczy prowokacja, a nawet nie, bo mi bardziej pasował, on dlatego pasował, że podobny do młodego Ribbentropa. Ja raczej obsadzam psychofizycznie i, i tak mi się wydało, no zrobiliśmy próbne zdjęcia, on ma taki teutoński wygląd, nie? Taki jest niemiecki. Więc on był bardzo ucieszony, że ma taką, <laughs> że, że gra diabła wreszcie. Dzisiaj to było niemożliwe, bo on sobie tutaj walnął tatuaż na szyi, także to, Ribbentrop z tatuażem.
No ale wiesz, ale, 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 <laughs> ale jedna z moich ulubionych scen to jest moment, kiedy on podchodzi do gitary i zaczyna...
No tak. <laughs> I Bacha gra, tak. Ale to, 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 to wprowadziłem dopiero jak wiedziałem, że będzie Nergal. To wiedziałem, że tam powinna być gitara w tym, w tym pokoju i on...
To jest taka korba, słuchaj, jak on wiesz, bo to, uuu.
Tak. I, i jeszcze ta reakcja tych ludzi na niego, to tam... <laughs> No więc, ale no, to, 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 to tak powstaje scenariusz, że przychodzi postać muzyk, powiedzmy gitarzysta, więc się wpisuje, żeby była gitara.
No tak było też w Koniu przecież, jak wiesz, kazaliście mi grać <laughs> na gitarze, nie mogę, nie mogę ci wiele dać, tak.
Tak. On się, on się przyznał, że grał kiedyś.
Wystarczy, trzeba uważać, co się mówi.
To, co się mówi reżyserowi.
Po prostu, a ty grasz? No to, no to, no to, to dawaj. <laughs> No i tak już zostało.
Ale no i to piękne, to było piękne, wiesz, te leitmotywy z, z tego, to było dobre, tak. No dosyć długo gadaliśmy już, nie?
Proszę Państwa, będzie, będziemy kończyli to nasze dzisiejsze spotkanie.
Myślę, że tak. Zwłaszcza, że dla nas to dopiero zaczyna się wieczór.
E, dziękuję za przybycie naszym gościom, reżyser Juliusz Machulski i aktor Robert.
Szczególnie panu, panu Robertowi, bo ja to jestem, ja to jestem.
Dziękujemy, dziękujemy bardzo. Z przyjemnością przyjechałem pooddychać świeżym powietrzem.
No to jest, tak jest. Tu jest inaczej niż w Polsce. Tak to jest.